Tommy put up a good fight, but the German people thought our tanks were unstoppable. We had to return to Villers-Bocage to show them that they were.
Siemano, z tej strony Bartek i witam was w trzecim odcinku Company of Heroes As Tygrysów. Więc tak, jest to już trzeci odcinek. Teraz już nie ma lipy. Wbijamy się dwoma Tigerami do tego gównianego miasteczka. Poszerzymy prawdę i będzie się ogólnie działo. Ej no, co jest? Ja chcę tu pojeździć sobie.
Since our escape, the 7th Armored Division has dug in around Villers-Bocage.
No dobra, odprawa, niech będzie.
We need to clear the roads for Panzergrenadier support. Destroy all British defensive emplacements along these routes. Once that is accomplished, assault the town and help the Grenadiers lock down these strategic sectors. Let's show Tommy our fatherland's resolve, the tiger's strength.
For Fatherland! A co? Mogę chyba Grandierom zniszczyć wrogie KM-y. No dobra, zaznaczamy tak i jechać tam. O, medal. Jednym sobie pojadę tutaj. A drugim sobie pojadę tutaj. Ręcznie pojedziemy. O ty, ale dwa dostał hity. Wbijam się z pomocą. No do widzenia.
To pięknie klepie. Nie trafił. Halt, halt, halt! Boże, jak ja tego nie lubię. Najpierw dostaję główne działo, później coś tam, później silnik i dopiero później deda. To jest nienormalne. Ale dobra. Aha, 20 minut, spoko. Damy może radę. Trzeba będzie się trochę sprężyć. <laughs> Damy radę. Damy radę. Kamraden. Zajmij. No to okej, no to jedziemy zająć. Nie ma lipy. Czekaj, tutaj jechać se. Tutaj. Działo! Działo na horyzoncie! Pach! Pach! Po dziale. Do widzenia. Firefly! It's the Firefly! Achtung Panzer. Halt, halt, halt!
Eliminate the British defenses. Open the roads for the Panzergrenadiers. Schnell!
O, są.
Firefly! Ready to load AP!
Firefly! Z buta, z buta, z buta, z buta wjadę! No i... Wow, zdziwko trochę. Słabe te KM w ogóle, słabe, słabe mają te czołgi.
Panzergrenadiers have received orders and are en route.
No, naprawione. Śmigamy ich od flanki wziąć. A ten będzie sforsował od przodu. Go, go, Power Ranger! Przynosi więcej mocy, pozwala strzelcowi na szybsze obrócenie wieżą. I pyk. O lol, Churchill. Fuck. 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 No jechać, jechać tutaj. Tiger Gruppe! Pach! Snajper tak niewinnie wygląda w tym budynku. Do widzenia. Było miło. Się skończyło.
Muszę wspomóc moje działo, znaczy mój czołg. No. Tygrys trochę oberwał. Dobra, idziemy, full power. O, Priest tam jest. Będzie wpierdol. To kolejny, lol. Co on sobie wyobraża w ogóle? WTF. Nie ma takiego czegoś. O, WTF. Jestem niepokonany, jestem Bogiem. A ty uświadom to sobie. Już mi na wexp nie idzie. O, tutaj jestem. WTF, co tam mnie wali? Przez łuk. A, stylowo! No, zobaczymy kilkamo. Po! No i główne działo zniszczone. Jezu! Jesus! Po! Bardzo pięknie.
Grenadiers report that the ammo dump is secure.
Aha, rozwaliłem go. Przeciw odłamkowymi. <laughs> Dobra, jechać kurna.
Aircraft on approach. Send reinforcements.
Tutaj.
AA support has been dispatched, sir.
Albo nie, tutaj. To tak. O nie, to jest chyba czołg albo pojazd. Jest taki sztinks mały, to niegroźny nie jest.
Grenadiers reporting that the sector of town is secure.
Wbijamy się na czołg jak Microsoft na rynek. <laughs>
Sending additional grenadier support.
Podoba mi się to. Fulc, jakiś gównik ze strony. Co ja włączyłem? Aha, miny jakieś. Yeah. Bitches please, co to snajper. On chyba nie chce już być w tej chatce. Pa, pa, pa. Pa. Twardo się trzyma. Ej lol, rozwaliłem swojego, ups. Sorry for miny rokin.
Tommy, fire defensive systems!
Arty se puszcza, co? Ubij, kurde. O Jezu, działo zniszczone, silnik zniszczony.
Additional reinforcements have been dispatched.
Jest. O, ale weszłem. Wszedłem.
Troops nearby, ready with high explosive rounds!
Mu.
Sorry for Tiger Rocky. <laughs> Pełna moc! Motherfuckerzy z Białowieży.
That is safe for Grenadiers to continue operations.
No dobra, nie pluj dupy.
Contact requesting.
O, tu nasz Tigerek sobie stoi. Nie da się w niego uwalić, szkoda. No siemano, co tam? Jechać, kurde. Jedź, Tigergruppe. Zostało jedno działko, Boże. Starana je wezmę. Też nie. Jeszcze uwalił we mnie. O, fuck! Artyleria!
Maintaining radio silence, Hauptmann Foster.
Nie widzi mnie wcale. Jedźcie szybciej, No jedź.
Central sector of Villers-Bocage is secure.
Jedź. O, Firefly jest. Staranuję go, spróbuję go staranować. Ucieka gad jeden. Jak zniknie, to go chyba zabiję.
Grenadiers reporting British Panzer contact.
No jadę, jadę, nie pluj dupy.
Take motor to 400 PS. Arno, engine at full power. Arno, get us moving. Yes, Hauptmann. Ready, Panzer, get us moving. Yes, Hauptmann. Arno, get us over there. Power off to motor. Firefly, attack, schnell. Rifles left flank, heavy
On strzelić w ogóle nie może. Hello, jak mu fajnie lufa odstaje.
Panzer.
Wytyfy.
Free, protect the infantry.
O lol.
Jawo's incoming.
Churchill.
Motor, move out.
Wow! Ho, ho. Pierdyknęło. Silnik będzie zniszczony teraz, założę się. A, padł. Ja nie mam w ogóle żadnych umiejętności. Nie, dostałem z czegoś. Firefly. I co ten pocisk, kurde, jakąś parabolę wytwarza, czy co? Nie wiem. Co jest? WTF lol. Czy on ładuje przecież taką serią, jak to jest szok.
No jedź, co? Obeczki się zblokował! Przegięcie to jest już. A teraz tego nie rozwalasz, Kingsa. No nareszcie! No te działko budują. Ciekawe, ile przetrwa ten ostrzału. O. Tył! Aj, ty jeździć nie umiesz. A zresztą jeździć jak chcesz. Do góry. Ciekawe, czy siądzie na hita z tego odłamkowego. Wy główne działo uszkodzone. O, rykoszet. Wow. Ej no. Zajmować, bo kurde 8 minut zostało. German Steel. Uwielbiam to powiedzonko, to jest tak mrocznie brzmi. Uhu. Czekajcie, zrobimy taniec tigerków.
Town sector has been captured and is secure.
Patrzcie tu. Tigerki sobie tańczą, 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 tańczą. Ej no, przerwaliście taniec tigerków. Spoko, spoko.
That was the last time I saw the interior of a Tiger tank. The last time I saw Schultz. He went on to command the 502 Tigergruppe. On August 9th, 1944, he held the advancing Americans at Autry long enough to allow our division to escape Normandy. He died in his Tiger. By September, what was left of our division redeployed to Holland. I assumed command of the Panzer Lehr Division as Major General. It had seemed so clear, so necessary. But in the end, senior command had lost its way, and unfortunately the fatherland followed.
Cool story, bro. No. I tak oto w ten sposób ukończyliśmy już trzecią i zarazem ostatnią misję z tej kampanii. Kampanii As Tygrysów. Więc jest to skończona kampania już przeze mnie.
Jeszcze mam do zrobienia chyba 4 albo 5, nie wiem, nie pamiętam. Także spodziewajcie się tych odcinków. Zachęcam was do komentowania, lajkowania, no i już w ostateczności subowania. Nie zmuszam was oczywiście, po prostu zachęcam, pomoże mi to tylko w rozwinięciu się kanału. No i w sumie to tyle. Trzymajcie się, cześć.